Witam wszystkich hodowców i hodowczynie. Drodzy hodowcy, w związku z tym, że mam po prostu trochę nadmiar gołębi, też nie będę lotował w ogóle gołębiami młodymi, nie mam na to czasu, to po prostu te gołębie, które są w nadmiarze, bo też nie jestem w stanie opłacić i wysłać wszystkich gołębników wspólnych, gdzie bym chciał, więc mam tutaj przygotowanych parę gołębi na aukcję i będą te aukcje schodziły, bo to co po prostu w nadmiarze mam, to będę wystawiał na aukcję. Chyba że ktoś był zainteresowany, to proszę o kontakt, możemy zawsze porozmawiać. Ale teraz powiem tak, mam na tą aukcję już do odebrania, zabrania 8 gołębi. 4 powinny być pocztowe, 4 trzeba sprawdzić, a już wytłumaczę, dlaczego te 4 to powinny być pocztowe, a te 4 trzeba sprawdzić. Więc pierwszy gołąb to jest najmłodszy, on akurat jak się aukcja skończy, to będzie do odbioru. To jest gołąb 6799. Tak on wygląda. On, jak widzicie, to jeszcze mały jest, no ale zanim się aukcja skończy, bo chcę zrobić szybką aukcję do niedzieli, to ten gołąb już podrośnie, będzie możliwość do zabrania. To jest gołąb po mojej samicy, która w 2018 roku była najlepszym rocznym gołębiem w oddziale. Dlatego mówię, że ten gołąb powinien być pocztowy. Drugi gołąb to jest o numerze 6798. To jest gołąb, prawdopodobnie samiczka, to będzie siostra gołębia od Krzyśka Hadacza, którego tu pozdrawiam. W Mielenku w tamtym roku pełna siostra czy brat był 11. asem oddziału Koszalin. To jest po moim zwycięzcy numer 32 i po tej samicy 2148, w której płynie. One charakterystyczne są z tej pary, ponieważ mają takie mazy, pasy brązowe, ponieważ ta samica 2148, ona ma takie właśnie mazane pasy i ma też białe piórka i to jest gołąb piąta woda po kisielu, ale to jest gołąb z Czarnego Dunajca od Stanisława Bobka, którego tu pozdrawiam. I ta samica ma u mnie ksywkę 2148 Kantor. Wiadomo dlaczego, ci co znają Stasia to wiedzą. No i tu mam takie dwa gołębie z gołębnika lotowego, które moim zdaniem powinny się sprawdzić. No a tutaj są dwa gołębie z gołębnika rozpłodowego, ponieważ gołębie rozpłodowe obrączkuję na innych numerach 4204. Ja sobie wezmę karteczkę, zobaczę, po czym to jest, bo nie pamiętam. 4204. No to to jest po gołębi od Adriana Lacha, plus do tego połączona, aż takiego gołębia na aukcję dałem, plus czarna 21. To jest gołąb, który wyszedł, bo z dwóch z czarnego i z niebieskiego wyszły mi gołębie w tym roku, w tym pierwszym rzucie tylko niebieskie. Jeden gołąb jedzie na super gołębia, drugiego gołębia przeznaczam na aukcję.
4204. Na te gołębie oczywiście na razie nie wystawię rodowodów. Te rodowody wystawię za rok, ponieważ drodzy hodowcy są to gołębie do lotu, a nie do kiszenia w rozpłodzie. Także proszę uważać, co bijecie, jak to bijecie, ponieważ jak wybijecie nawet bajońskie sumy, to rodowody dostaniecie dopiero po locie, jak te gołębie będą na listach. Bo jeżeli będą kiszone, no to nie ukrywam, że taki gołąb na aukcji nie poszedł za fajne pieniądze, a ja chcę po prostu te gołębie sprawdzić, bo jeszcze będę miał drugi lęk i za chwilę trzeci lęk, bo przełożyłem jajka. Także to jest gołąbek ten, 4204. I następny gołąbek, którego tutaj przeznaczamy, to jest niebieski. To jest gołąbek 4205 i to nie są gnieździaki. 4205. To nie, to jest 05, tak. To jest po zupełnie innej parze. To jest po gołębiu też 21, ale to jest gołąb, który był na Tatrach odkupiony, plus gołąb od kolegów Alfred i synowie Marchwaccy. Taki test. Jeden gołąbek pojechał na... O, tu gdzieś zahaczył. Jeden gołąbek pojechał na wspólny, a drugi będzie na aukcję. Czyli to są cztery gołębie prawdopodobnie pocztowe. A tutaj, drodzy hodowcy, kolejne cztery gołębie do sprawdzenia. To jest gołąbek 6787. Tak on wygląda. Gołąbki odchowane ładnie. No jeszcze młode, one są odsadzone parę dni, także one jeszcze nabiorą masy, bo teraz zaczynają same już fajnie jeść. To jest jeden. Tu jest drugi. To jest 6788. I takie dwa gołąbki, jak ktoś lubi kolory, to tu mam wyszły w tym roku takie gołąbki. O, taka kawa z mlekiem. To jest też z gołębnika lotowego. I drugi taki gołąbek, brat z gniazda, czy siostra, 6786. Kurde, zaskoczony jestem, nawet piórojadów nie mają. Czyli te Sora Forte jednak działa. Bo przy odsadzeniu dajemy te Sora Protect. I to rzeczywiście się fajnie sprawdza. No i drodzy hodowcy, zapraszam do licytacji. Cztery gołąbki czekają. Szybka aukcja. W niedzielę koniec. Zapraszam chętnych do licytowania.